Wieś, wódka i widma. Rozdział 14. Zdarte gardło starego koguta obwieściło nadejście niedzielnego poranka. Alfred przeciągał się powoli pod pierzyną. Chwilę potem raczył się niewielkim śniadaniem. Sam, bo Toczek spał u Danusi. Najedzony doszedł do wniosku, że wybierze się dzisiaj na poranną mszę. O 13 zbierała się tam niemal cała wieś. Tego chciał uniknąć, tego tłumu. Nie pragnął dziś towarzystwa, a jedynie samej zadumy. Jednak u wrót niedużego, murowanego kościółka spotkało go niemiłe zaskoczenie. Budynek był po brzegi wypełniony wiernymi. Ledwo znalazł miejsce siedzące w bocznej nawie. Danusia już tam była i chyba zajęła mu miejsce. Tylko dlatego miał gdzie usiąść. Uśmiechnęli się do siebie bez słowa. Szepty innych parafian wyjawiły tajemnicę tłumów. Wczoraj ksiądz puścił Zośce wici, że ma bardzo ważne kazanie poranne, a ona posłusznie rozniosła tę wieść dalej. Jak widać, nie wszystkim. Sam duchowny wszedł na ambonę, pokłonił się Chrystusowi, odwracając na chwilę zadkiem do zgromadzonych, a potem przemówił. Alfred wyłączył opcję słuchania. Pogrążył się w myślach. Wracał do przeszłości, kiedy to żyli jego rodzice. Ocknął się, bo poczuł, jak kruche ciało Danusi drgnęło. Dotarło do niego, że kazanie właśnie się rozpoczęło. Ksiądz powiódł oczami po zebranych i ponownie zabrał głos. Bardzo się martwię, bo obraza Pana naszego może ściągnąć jego gniew na nas wszystkich. Pamiętajcie, że obraza to nie tylko czyn, to również myśl. A jednak są tacy w naszej wsi, co się boskiego gniewu nie obawiają i bez żadnej trwogi grzeszą, a kara boska spadnie potem na nas wszystkich. Proboszcz zawiesił głos, budując napięcie. Za to Alfreda dopadło złe przeczucie. Ksiądz z prawdziwą dramaturgią w głosie kontynuował. U nas, wśród naszej społeczności, narodził się grzech tak duży, że trudno mi o nim mówić. Grzech godny potępienia. I nie, nie wskażę palcem, bo wierzę, być może naiwnie, że te owieczki nawrócą się same na drogę Pana, po moim kazaniu. Wszak po to ono jest. Znów zrobił krótką pauzę. Lecz niech te owieczki pamiętają, że grzeszyć jest łatwo, lecz obmyć ten grzech o wiele trudniej. Dużo pułapek diabelskich nas zwodzi z właściwej ścieżki. Alfred pomyślał, że proboszcz powtarza się jak litera A w elementarzu. Ten zaatakował ponownie. Zwracam się do was, moi parafianie. Czy ku przestrodze życzycie sobie usłyszeć, cóż to za czynu się dopuścili niektórzy z was? Powiódł wzrokiem po zgromadzonych. Naturalnie, że chcieli. Kto by nie chciał po takim wstępie? Wszyscy, poza Danusią i Alfredem. Spojrzała nieco speszona na staruszka. On uśmiechnął się do niej pocieszająco. Jednak chwilę potem zrzedła mu mina. Miłość grzeszna, związek bez ślubu. Oto jaka zaraza toczy naszą społeczność. Spółkowanie starca z niezamężną kobietą. Ona mogłaby być jego córką, o ile nie wnuczką. I my wszyscy za to odpokutujemy, zabrzmiało groźnie z ambony.
Ksiądz stał powyżej parafian z miną zaciętą, a oni jak stado owiec wpatrywali się w niego milcząc. To go zachęciło do dalszych oskarżeń. Nie powiem wam, kto tak zgrzeszył, rzucił niefrasobliwie, lecz jego wzrok wyraźnie powędrował ku dwójce siedzącej w bocznej nawie. Za jego wzrokiem podążyły także inne spojrzenia i utkwiły w dziewczynie i starszym mężczyźnie. Danusi zaszkliły się oczy. Podniosła się i opuściła w milczeniu kościół. Alfred nie zamierzał milczeć. Wstał i głośno rzucił, aż echo zabrzęczało wśród kościelnych ścian. Ja protestuję! To pomówienie! Wiedział jednak, że jest na przegranej pozycji. Wyrok już zapadł. Wyrok wydany z ambony. Jeszcze nosiło go od środka, gdy dotarł do chałupy. Nie o siebie się martwił. Stary był i pewnie niedługo opuści ten padł łez. Ale niszczenie życia niewinnej dziewczynie obudziło w nim prawdziwą wściekłość. Przeklęty klecha, niby sługa Boży, rzucający górnolotne hasła o miłosierdziu. A tyle było w nim podłości. Skrzypnęły drzwiczki od kredensu, gdy sięgał po nalewkę, aby ukoić nerwy. Zamarł. Pod opróżnioną do połowy butelką cytrynówki leżał zwitek gazety. Już po przeczytaniu pierwszych wersów coś go ukłuło w sercu. Po kilku następnych musiał usiąść, a po przeczytaniu ostatniego sięgnął po siwuchę. Wypił dwa kieliszki, jeden po drugim. A to łachudra jaki, wymsknęło mu się. Dzięki wam, duchy, lepiej nie mogłyście mi się przysłużyć. I co to do cholery jest IPN? Uśmiech pełen satysfakcji wypełznął mu na twarz. Alfred nie zrezygnował z zaplanowanego wcześniej spaceru dookoła jeziora. Chciał wypędzić jeszcze resztki gniewu, który dopadł go po mszy. Przez chwilę rozważał, czy nie odwiedzić Danusi, ale uznał, że nie przysporzy nikomu dodatkowych tematów do plotek. Dobrze znał jej matkę, pewnie chodzi po kątach i płacze, że ma wybrakowaną córkę. Uległa taka wobec tłumu. Rozmyślał, jak ugryźć temat artykułu, jaki zostawiły mu duchy. Miał w ręku bardzo mocne argumenty. Jeszcze brakowało mu wiedzy. Prosty był z niego chłop, mało co opuszczał rodzinną wieś, przywiązany do niej jak złomiarz do swojego wózka rupieci. Telewizję też oglądał sporadycznie. Przysiadł na ławce. W zaroślach kaczki krzykaczki kłóciły się zawzięcie, ale gładka tafla jeziora koiła zszargane nerwy. W oddali pojawiła się rodzina łabędzi. Szare młode podążały za swoją matką. Wodny pochód zamykał samiec, chroniąc rodzinę przed ewentualnym niebezpieczeństwem. Pogrążony w myślach Alfred nie zauważył, że tafla jeziora zmarszczyła się w jednej chwili. Niebo zasnuło się ciężkimi chmurami i dopiero pierwsze ciężkie krople, które spadły mu na ramiona, otrzeźwiły go nieco. Zebrał się z ławki i powolnym krokiem podążył w stronę chałupy. Stare kości trzeszczały jak brama, która dawno nie widziała oliwy. Naszła go smutna refleksja, że niewiele czasu już mu zostało. Nazajutrz Alfred miał już gotowy plan.
Po śniadaniu ruszył prosto na plebanię. Pod okazałym domem, z jasnymi okiennicami, prężnie krzątały się już baby różańcowe. Maryśka zamiatała schody i werandę, kurząc przy tym co niemiara. Spracowane, nieco pulchne dłonie Czesławy z zapałem pieliły ogródek z wszelkich chwastów. Na widok Alfreda stanęły obok siebie i utkwiły w nim spojrzenia, jak zwykle pełne pogardy. Zboczeniec jeden, syknęła Cześka. Ona jeszcze gorsza, z takim dziadem. Fuu, dołożyła swoje Maryśka. Alfred miał na końcu języka, że one też nie dzierlatki, ale zdusił tę myśl, by nie narazić swojego planu na fiasko. Proboszcz jest? Zapytał tylko. A jest! Usłyszał w odpowiedzi. A taki zboczeniec to po co do naszego dobrodzieja? Jedna z drugą wzięły się pod boki i spoglądały wyzywająco na staruszka. Zagrodziły drogę na plebanię. Uciął szybko nadchodzące komentarze. Ja właśnie w tej sprawie, wyjaśnił krótko. Rozeszły się niechętnie, ale wpuściły. Był pewien, że zaczną podsłuchiwać pod oknem, ale na tym etapie mu to wcale nie przeszkadzało. Nawet pasowało. Ledwo wszedł do kuchni, a już usłyszał, jak nieudolnie gramolą się na gzyms okalający plebanię. Ksiądz akurat spożywał śniadanie. Stukał łyżeczką o skorupkę jajka. Alfred mimowolnie przełknął ślinę. Jemu nikt już od kilku lat śniadań nie przyrządzał. Rzucił krótkie „pochwalony” i zasiadł naprzeciwko duchownego. Ten, który z reguły miał gębę pełną frazesów, teraz nie zdążył przełknąć pieczywa. Zapił je na szybko herbatą i odparł. Na wieki wieków. A kiedy już całkowicie zwolnił jamę gębową od wszelkich dóbr doczesnego posiłku, przemówił. Pobłądziliście. Nie, ja do księdza chciałem właśnie. Alfred z początku nie zrozumiał świętego toku myślenia. Zaraz się jednak zreflektował. A, no ja właśnie w tej sprawie. Grzech to ciężki, co żeście uczynili. Duchowny na nowo rozpoczął swój wywód, od którego Alfreda już powoli mdliło. Dlatego przerwał te miałkie rozważania. Tak wiem, boli mnie mój uczynek. Rzekłbym, że pali żywym ogniem nawet. Postarał się, aby nie dało się wyczuć w jego głosie nuty ironii. Proboszcz zapatrzony w swoje nieomylne sądy i tak właściwe prowadzenie ludu wioskowego, przełknął tę odpowiedź jak pelikan, nie wyczuwając żadnej złośliwości. To dobrze, odetchnął z ulgą, bo znał dobrze charakter staruszka i wiedział, że bez obecności klakierów ryzykownie wchodzić z nim w konfrontację. Dlatego, aby nie budzić niepotrzebnych konfliktów, dodał łagodnie. My, mężczyźni, wciąż jesteśmy narażeni na kuszenie ze strony niewiast. Jak świat światem zawsze tak było, a Pan Bóg nie dał nam wielkiej odporności na te diabelskie wdzięki. A sami przyznacie, że ta Danusia to nie ma w sobie cnoty za grosz. Tak, tak, przytaknął skwapliwie Alfred. Zdecydowanie po jej stronie leży wina. Opanowałem chuć po ostatnim kazaniu i przyszedłem do księdza po poradę.
Zamieniam się w słuch. Ksiądz poczuł się mile połechtany. Chciałbym wiedzieć, jak nie ulegać takim pokusom. Ksiądz też chłop na schwał, pewnie przez lata nie mógł się opędzić od bab, dla których sutanna to żadna świętość. Te ladacznice kuszą już od zarania dziejów, a potem my za to płacimy, uniósł się staruszek. Już, już, Alfredzie. Ksiądz dłońmi machnął w dół, aby gestem wzmocnić uspokojenie emocji. Przyznam, że kobiety też mnie kuszą, ale tarcza Boża to potężny oręż. Gorąca modlitwa pomaga mi zachować czystość. Jak ksiądz coś powie, to jakoś cieplej się na sercu robi, skłamał gładko Alfred, choć poczuł, że ciężko mu na duszy. Gdyby byli młodsi, to sprałby klechę po głupim ryju, nawet za cenę ekskomuniki. Ale obaj byli już starzy, a duchowny był mimo wszystko większej postury. Widząc, że wszystko układa się po jego myśli, duchowny ozwał się jeszcze do Alfreda. Krystyny jeszcze nie przeprosiliście, a dobrze by było. Z tym też przyszedłem. Przeproszę tę biedną kobiecinę, wszak co ona winna, że urodziła się niewiastą. Ksiądz wyczuł lekką nutę ironii, ale potaknął głową z aprobatą. Doskonale zorientowany, że baby różańcowe podsłuchują pod oknem, zawołał. Pani Czesławo! Głowa zwieńczona siwym barankiem w sekundę pojawiła się w ramie okiennej. Jakby tylko na to czekała. Dwie herbatki poprosimy. Baba różańcowa tak się przejęła prośbą proboszcza, że prawdopodobnie zleciała z gzymsu na plugawy ryj, co wywnioskował Alfred po rumorze, jaki rozległ się chwilę później. Teza potwierdziła się, kiedy wtoczyła się do kuchni okrągła niczym kulka, rozcierając obolałe biodro. Alfred ucieszył się w duchu z jej niedoli, choć nie wypadało. Herbatka była wspaniała, z importu, nie te popłuczyny dostępne w GS-ie. Rozprawiali o sprawach błahych. Przewinął się też temat Jaśka, nad którego zaginięciem ubolewał także proboszcz i jeśli wierzyć jego słowom, także połowa wsi. Krok po kroku Alfred realizował swój ryzykowny plan. Wyczuł, że spotkanie chyli się ku końcowi. Herbata została wypita, tematy się kończyły. Nie miał co liczyć na kolejną porcję napoju, bo dziś każdy cierpiał na niedobór wielu produktów spożywczych. Ksiądz to jednak mądry człowiek jest, rzucił niewinnie. Pewnie pół Polski zwiedził w swojej kapłańskiej posłudze. Trochę się podróżowało. Proboszcz połknął haczyk prawie bez przynęty. To pewnie o technologiach ksiądz wie więcej ode mnie, padła kolejna podpucha. Stary i prosty jestem dziad, a ksiądz to taki prawie światowy. Tak się złożyło, przyznał skromnie duchowny. Ale w czym rzecz, Alfredzie? Jak mógłbym ci pomóc? Chodzi mi po głowie takie urządzenie, ale za nic nie mogę sobie przypomnieć nazwy. A widziałem takie kiedyś w telewizji, w dzienniku pokazywali. Jaśniej, Alfredzie, zniecierpliwił się ksiądz. Bo ja do tej pory używałem tylko kalki, a podobno jest taka maszyna, co sama wypluwa kopię i to nawet pisma drukowanego. Ksiądz chwilę pomyślał, po czym przemówił.
Na wsiach rzeczywiście ciemnota to rzecz nieodzowna, ale pocieszę cię, Alfredzie. Jest taka maszyna, dostępna jedynie w instytucjach. Kto wie, może kiedyś będzie dobrem powszechnym, ale dziś jeszcze daleko nam do tego. Alfred spojrzał wyczekująco na rozmówcę, oczekując odpowiedzi. Przez chwilę stracił nadzieję, że duchowny zna nazwę maszyny, o którą pytał. W końcu się jednak doczekał. To ksero! Staruszek ucieszył się szczerze. Na mnie już czas, powiedział, wstając od stołu. Jeszcze przy drzwiach zatrzymał go głos dobrodzieja. Ale weźmiecie udział w najbliższym kazaniu? Alfred przytaknął i zamknął za sobą drzwi.